Hej, ja jestem Bleifox, a dzisiaj sobie pogramy w Kraven Manor. Więc już zacznijmy. To będzie taka gra z tego, że jutro jest Halloween, więc dzisiaj sobie pograjmy w horrorową gierkę, która będzie na pewno straszna i będę się bał, a wy się będziecie śmiać. Więc wybrałem taką grę, taką krótką. To jest, jak myślicie, to jest taka długa niby gra, a to jest naprawdę krótka. I trzeba odpocząć od tego The Walking Deada. W końcu. Okej. O! Kurde. Nara, wystraszyłem się głupich drzwi. No. I mamy nasz głupi posąg, który będzie nam uprzykrzał życie, za przeproszeniem. A my tutaj chodźmy. I weźmy pierwszą rzecz. Bo ja już wiem, co tutaj trzeba. O kurde, ale nie wiem, co będzie kiedy, bo zapomniałem, jak się w to gra. Okej, tu jest nasz dzienniczek, tu jest nasze światełko. Więc git jest majonez. I pierwsza nasza rzecz to... Niestety jest piwnica. Jebson. I walnął. I naszego przyjaciela. Jakiego przyjaciela? Nie ma, a ja zapomniałem, gdzie rzuciłem to. O, tutaj jest. Okej. Kurde, co ja robię? Znowu ten sam błąd. Ah. Okej. Podłączmy naszą pierwszą rzecz i biegnijmy, żeby ją załatwić. To było tu. Okej. I to jest fajne, bo muszę budować własny tryb. Okej. Wchodzimy w skopa. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Łe! Ale to obślizgłe. Oj, coś się stało? Czysto? O kurde, co to było? I to jest nasz, kochani, upierdliwy sąsiad, który mnie nie lubi.
O! To jest nasza... O kurde. Get out. Wynoś się. Musimy tu niestety zostać. Chyba. Nie wiem, jak to było, co trzeba było zrobić. To była chyba dźwignia jakaś. Ale cicho się zrobiło. Ha. Wszystko zamknięte. Nie, zostaw, proszę, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw mnie. Zapal to! O, fuck, fuck, fuck. Ej, co dalej? Jest! Jak tutaj jest? I teraz mamy, no nareszcie, jakiś pokój. Ale szybko stąd wychodźmy, bo ja nie chcę tutaj być ani chwili dłużej. No, traf te schody, nie daj się. Zamknij te drzwi. Nie chcę tego widzieć. Dobra. No i mamy naszą drugą rzecz, którą podłączymy tutaj. I teraz chyba będziemy, no idziemy na górę. No i kolejne zapisywanie. Tak, bardzo zachęcające. Statuetka i nic więcej, co nie? Nic więcej nie pragnę w tej grze. Czekajcie, bo zaraz tu będzie... Ojej, oj. Mikrofon walnąłem. I robimy to wszystko na szybko. Szybko, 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 gra. Nie. Nie. O matko. Jakie to jest chore. To jest, kurde, latarki nie mam, czy co? Szybko! Co? Ja już wiem, jak tutaj się niektóre rzeczy robi, bo mi się nie chciało patrzeć. O, kolejny wpis. Jest. Mamy kolejną rzecz. Proszę, uciekajmy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Tak, jakby to zaciąłem się. Tylko powiedzcie mi, w którą stronę. Zapal to cholerne światło.
Bo zaraz ten ciemnoskóry murzyn do mnie przyjdzie, ale nic nie mam jakby co, nic nie mam do murzynów, nic nie mam do nich. Och. No zamykaj to. Jakby co, nic nie mam do ciemnoskórych. Nie lubię takich ruszających się statuetek, nie lubię takiego gówna, takiego, za przeproszeniem, śmiecia, który będzie chciał mnie wystraszyć i zabić i zmiażdżyć. Okej, odłączmy tu jakąś rzecz. I to jest chyba ta biblioteka. Oh my god. To już trzeci element. Okej. O tak, najlepszy co może być. Co jest kur... A, po kolei. O kurde. Stary, porozmawiajmy. Nie jedz mnie. Czekajcie, kurna. Kurna mać. Nie bij mnie. No nie, no trzeba wszystko od nowa. A to mamie, bez, jak to mówią, bez zabawy nie ma. Muszę na niego patrzeć. Raz. A, i wszystko od nowa. Czyli zostaw mnie, zostaw. Porozmawiajmy. <gasps> Spokojnie, ja nie chcę się z tobą bić. Wiem, jesteś mocniejszy, dokładnie. Więc zostawmy, bądźmy przyjaciółmi. Bądźmy przyjaciółmi do kurwy nędzy. A nie wrogami. <gasps> No chodź tu. Gdzie ty jesteś? Bo nie bądźmy wrogami.
I teraz takie... To nie było książki? Jaki hard, gościu. Normalnie ci pogratulować. Kurwen, machem zapomniałem. Wiem, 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 ruszysz się, wiem o tym, hej. Wiem. Cześć, jak się masz? Lubisz grać w Minecrafta lub coś innego? Inne pasje, które mogą mnie zainteresować. Okej. Tak ma to iść, ale to wygląda jak jakiś bullshit. Właśnie wiedziałem, stary, że ty mnie tak lubisz, że ja... No. Tego nie... To dotykajmy na koniec. <gasps> Nie ruszyłem się! Stary, bez takiej agresji. Tylko powiedzcie mi, gdzie teraz jest kolejna... To to? Tu jest jeszcze jedna książka. <gasps> Jest! Chyba to wygram. Jest! Udało się! Ha! Pokonaliśmy naszego... O! Token. I na razie naszego Władka pokonali. Władka. No dobra, nazywajmy go Władek. I lecimy z tym koksem. O matko. Jest, udało nam się. Więc najtrudniejsze za nami chyba. Okular. O! Jak ja tego nienawidzę, że ja... Spokojnie. Daj to! Daj to! Latające! Voodoo! What? Baywhite? A, dobra, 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 chyba rozumiem. Chyba już to rozumiem. A może nie? What the f...
To ja coś muszę jeszcze znaleźć? Tam były jakieś drzwi. Zamknięte. Ale wiecie co? Chyba sobie odpuścimy. Tylko co tu trzeba teraz zrobić? Wiecie co? Na razie my to zostawimy i poczekamy sobie do następnego odcinka. Tak, no dokładnie. I możemy się jeszcze zobaczyć w niejednej horrorowej grze. Jutro albo jeszcze dzisiaj w Halloween. Jutro jest Halloween, więc nie ma jak świętować święto. Więc do zobaczenia, widzimy się za niedługo. Trzymajcie się. Cześć.